W dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was przetestujemy wiele różnych rozwiązań z betonem w roli głównej. Będzie surowo, industrialnie i betonowo.
To jest mieszkanie, które zostało wykończone jakiś czas temu.
Mhm.
Inwestorzy skończyli remont tak naprawdę rok temu i sami sobie tutaj zaprojektowali i zaaranżowali przestrzeń. I jakby na pewnym etapie zabrakło im pomysłów, co dalej, jak urządzić to wnętrze.
I wtedy zadzwonili do nas.
Tak jest. No i my tutaj zaaranżujemy im przede wszystkim salon, ponieważ jest tylko sofa, chcieli też mieć jadalnię, miejsce, żeby się spotykać ze znajomymi i miło spędzać czas.
Ale chyba kuchnię zostawiamy, bo jest bardzo ładna. Bardzo ładna kuchnia, bardzo ładny okap.
Kuchnia jest w porządku, nie będziemy się nią zupełnie zajmować. Jedyne, co zmienimy, to tutaj tą czerwoną ścianę, ponieważ ona nie współgra nam zupełnie z projektem salonu, a jednak to jest otwarta przestrzeń. I tutaj zastąpimy ścianę fototapetą.
No dobrze, powiedz, czy jest projekt?
Oczywiście, że jest projekt.
No to pokazuj. Będą wizualizacje. Proszę bardzo.
Skoro jesteśmy już przy tej kuchni, to fototapeta będzie niebiesko-zielona w takie geometryczne wzory i gdzieś pewnie w salonie, w dodatkach ten kolor się pojawi.
Mhm, fajnie.
Natomiast
I będzie beton.
i będzie beton. Tak, sam salon będzie dosyć surowy, ponieważ inwestorzy są fanami moto, są surowi, lubią też takie industrialne klimaty, więc na ścianie z telewizorem pojawi się beton.
Surowi. <laughs> Mhm. Mhm.
On też będzie powtórzony w dekoracji na ścianie jadalnianej, nazwijmy ją tak, i to będą, będzie trójwymiarowy wzór, takie moduły, które ułożymy w coś nieregularnego.
Mogę? Tutaj. Mhm, mhm. Czyli generalnie jednym słowem monochromatyczne wnętrze, ciemna podłoga, beton, elementy widziałem związane z hobby, czyli z motoryzacją w postaci jakichś wydruków i y, żywszy element w postaci fototapety na tej ścianie.
Tak. Tak. Zdecydowanie też zagramy tutaj więcej światłem, ponieważ na razie jest jeden punkt świetlny, będzie podwieszany sufit ze spotami. Nad stołem będą lampy, które przypominają takie motocyklowe reflektory, fajne, błyszczące, chromowane. I też lampa stojąca będzie w tym samym klimacie.
Jagoda, z tego rozumiem, że na tej ścianie ma być beton.
Tak, tylko zależałoby mi, ponieważ zawsze robicie takie imitacje płyt betonowych, tutaj zależałoby mi, żeby to była gładka betonowa powierzchnia, ponieważ ściana ma być zrobiona od strony telewizyjnej, z boku i od strony kuchni, tak żeby to wyglądało jak taka betonowa ściana w całości.
Mhm. W całości.
Tak, pamiętasz, jak wyglądała wcześniej ta kuchnia?
Kuchnia sama w sobie była ok, natomiast pamiętam to bordo, które tutaj wyło.
Dokładnie, było bardzo drażniące i właściwie nie pasowało do reszty wnętrza, dlatego nakleiliśmy tutaj bardzo fajną geometryczną e, fototapetę, której kolor pojawi się w dodatkach w salonie.
Moim zdaniem bardzo fajnie też prezentują się te szafki na tej tapecie, natomiast temat całego odcinka dzisiejszego to beton, a beton to salon.
Salon.
No to idziemy. Piękny.
Prawda?
Powiem Ci tak, równie ładny jak nasz. Ponieważ to Jagoda własnoręcznie sama zrobiła. Oczywiście na początku prosiła mnie o wskazówki i pomoc, ale zdecydowała, że jest Zosią Samosią, ale wyszło bomba.
Wyszło troszkę delikatniej niż to Twoja opcja, ale wydaje mi się, że bardzo tutaj ładnie pasuje i świetnie współgra z dekoracją, która jest tutaj centralnym elementem
Nad stołem.
nad stołem, tak.
Biedna Jagoda, jak sami widzieliście, no ja próbowałem pomagać, ale ja trochę leniwy jestem, e, więc Jagoda po prostu musiała sobie ten kształt e, sama już tutaj dokończyć. Natomiast plus tych elementów jest taki, że faktycznie z nich można sobie jakąś fajną dekorację ułożyć.
Słuchaj, można całą noc to układać i nadal jeszcze nie wiadomo, czy to jest ostateczny efekt.
Znaczy ja uważam, że całą noc można robić dużo ciekawsze rzeczy niż układać beton, ale jest to bardzo fajny pomysł. Co jeszcze się zmieniło? Widzę, że pojawi...
Słuchaj, pojawił się tutaj taki kącik jadalniany, jest nowy stół, nad stołem dwie lampy chromowane, które idealnie współgrają z tymi krzesłami metalowymi.
Widzę, że wymieniałeś grzejnik.
Tak, jest nowy grzejnik, ponieważ był w takim dosyć reprezentacyjnym miejscu i został wymieniony na nowy, żeby tutaj nie razić.
Jagodo, na koniec ostatnie pytanie. Powiedz mi, dlaczego obrazy leżą na sofie?
Słuchaj, obrazy miały wisieć, natomiast inwestor nie chciał nam zaufać.
Nie, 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 nigdy tak nie mów. Moi drodzy, obrazy są na sofie, dlatego że inwestor w tym wnętrzu chciał mieć ostatnie słowo i tak naprawdę ten rodzynek on sam sobie powiesi.